Siema. Rozstawiam rusztowanie na pozostałych dwóch elewacjach. Zacząłem od tego narożnika w ten sposób, że skręciłem ramę z ramą. Ten rząd nie pozwoli temu upaść ani się położyć na ścianę. Podobnie ten nie poleci, bo będzie trzymała ten słupek. Tutaj zagrało do skalniaka, nie musiałem kombinować na wierzch. Już miałem przygotowaną krótszą ramę, chciałem po prostu na wierzch postawić i skontrować rurami, ale zagrało ok. To dobrze. Ostatnia wyjdzie gdzieś i tutaj. Będę musiał coś pokombinować, jak tutaj zaprzeć w tą stronę. Na taką ewentualnie zostawiam sobie po prostu do słupka pasem spiąć, tak jak miałem tutaj spięte, i tam do krzaka, czy do krzaka, bo słupek u góry bym chwycił tylko, a nie wiem w jakim on jest stanie. Do krzaka na dole. Chciałem tutaj stawiać poprzecznie, ale zobaczę zresztą. Może postawię tędy i poskręcam resztę rurami. Zaraz to rozkminię. W każdym razie najpierw rura, najpierw ramy na stopach do ewentualnej regulacji. Później barierkami spinam odległość. Zaraz idę po deski. Tutaj właściwie pójdą chyba podesty. Mam sporo podestów, ostatnio były niewykorzystane. To na dole sobie pospinam to podestami. Tutaj te ramy będą wyższe względem tamtych, będą wyżej względem tamtych, bo nie chcę jeszcze daszka ściągać na zimę. Do tej pory będę miał jeszcze mnóstwo zajęć, a nie chcę ściągać daszka, bo jak będzie padało, no to po tej ścianie, tu jest strona zachodnia, po tej stronie woda zacieka, lecąc po ścianie jak wodospad w dół i wszystka woda byłaby tutaj i niepotrzebnie by to tam leciało do kotłowni. A mówię, do tej pory jak będę tutaj rzeźbił, jeszcze sporo wody upłynie. Muszę tutaj powyrywać okna, powstawiać na nowo. Tutaj muszę wykuć na okno i drzwi, daszki powieszać, no kupę roboty.
Zanim będę kładł styropian, dlatego daszek na razie zostaje. Tutaj mam posprzątane mniej więcej. I teraz na bieżąco zabieram rusztowanie i noszę, ustawiam od razu na tył. Bloczki były pod kwiatami, bo mój pies, który gdzieś tutaj przed chwilą był, drapie świeże kwiaty i dlatego były na podwyższeniu. A teraz posłużą mi pod stopy, żeby dygnąć nad daszek rusztowania. Zabieram na bok, kładę folię, rozstawiam rusztowanie tutaj. Będę miał dolne podesty, to poprzynoszę, poopieram sobie ramy i będę systematycznie kładł wyżej. Może coś tam nagram. <clears throat> Tymczasem na razie.